Pamiętacie grę Concord? Ten wspaniały, fenomenalny hero shooter, który zdominował i zniszczył konkurencję?
No.
No właśnie, ja też jakoś sobie nie przypominam tej gry, bo takiej gry nie było. Po wielu miesiącach twórcy Concord w końcu przerywają milczenie. O boy. I gdy zaczęli mówić o tej porażce, to o matko. Naprawdę zapnijcie pasy, bo to, co zaczęli wygadywać, to się po prostu zwyczajnie w głowie nie mieści. Twórcy uważają, że Concord nie był największą porażką w historii gier wideo. Uff, żeby takie coś powiedzieć, to trzeba mieć albo mocno nasrane w łbie, albo tego kogoś zobowiązuje kontrakt i miał przyłożony pistolet do skroni. Jedno jest pewne, gra studia Firework zapisała się w historii branży, choć raczej nie tak, jakby tego chcieli zarówno twórcy, jak i Sony. Jednakże nadal jest przynajmniej część osób, która uważa, że Concord nie był skazany na porażkę. No bardzo ciekawe. Byli pracownicy nienazwanego studia wspominali czas spędzony w byłej firmie, którą, jak potwierdził serwis PC Games N, niewątpliwie było Firework Studios. Ci deweloperzy najwyraźniej byli zadowoleni z pracy w studiu, nawet teraz po porażce projektu przynajmniej część z nich chce udowodnić ludziom, że są dumni ze swojego wkładu w projekt, nawet jeśli ten okazał się potężnym niewypałem. Dodatkowo twórcy chcą dać wszystkim do zrozumienia, że o ile projekt był realizowany z pieczołowitością i zgodnie z ich wizją, to problemem okazało się być ich wizja oraz komunikacja z graczami.
Huh?
Co więcej, ci ludzie przyznali, że miejscami zgadzali się z krytyką Concorda, tyle że czas i środki włożone w projekt uniemożliwiły jakiekolwiek większe zmiany. Czyli co? Wlano w to gówno tyle kasy, dodatkowo to gówno powstawało tyle czasu i nikt przez ten okres czasu nie zaproponował żadnej zmiany, teraz nagle wylewają swoje żale, płacze na różnego rodzaju podcastach. To, co oni wygadują, to jest konkretna komedia, dramat i tragedia. Oni chcą nam wmówić, że przez 8 lat nikt nie zorientował się, że wiecie co, wizja tej gry coś tak jakoś, nie wiem, nie pasuje mi. Zerkaliście może na opinię graczy przy pierwszym zwiastunie albo coś, jakieś tam podpowiedzi może były, żeby iść troszkę w innym kierunku, nie? Nie sprawdzaliście? W dupie macie graczy, tak? Aha, okej, dobra. Zakładam, że konwersacja w studiu mniej więcej w taki też sposób wyglądała i wcale bym się nie zdziwił, jakby tak faktycznie było.
Idąc dalej, zespół wierzył, że projekt jest zbyt wielki, by upaść i w najgorszym przypadku będą mieli rok lub dwa, by przekonać do siebie graczy. Jednocześnie mają żal do serwisów informacyjnych i mediów społecznościowych, które niemal w całości miały skupiać się na kiepskich wynikach bety, a nie na tym, czym faktycznie jest Concord. O, no tak, przecież to nie może być ich wina, to wina graczy, to zawsze jest wina graczy, tych złych, toksycznych graczy, którzy wiecznie narzekają, że płacąc 300 dostają gówno. Jak tak oni mogą? To jest wręcz niemożliwe, tak nie powinno być. O matko święta, dlaczego żaden z tych deweloperów nie ma jaj? Nie może wejść na środek, powiedzieć: słuchajcie, spierdoliliśmy robotę, bierzemy wszystko na klatę, dzięki, na razie. Tylko zawsze muszą jakoś tam naokoło iść, tak w 1/4 się przyznać do błędu, ale całą winę zawsze zwalić na graczy, którzy mają prawo wymagać od nich czegoś więcej niż gówna w opakowaniu za 300 złotych. No w tym wypadku to nie było 300 zł, no ale wszyscy wiemy, jak dzisiejsze gry AAA wyglądają, a kosztują nie lada krocie. Mimo wszystko twórcy nadal uważają, że Concord nie był złą grą, a na pewno nie największą porażką wszechczasów. Jeden z nich uważa, że gracze wiele stracili, nie dając tytułowi szansy. Inny określił grę jako najpiękniejszy samochód, jaki rozbiliśmy.
It's pretty difficult to put into words how disgusted I am, how depressed I am.
Projekt pełen potencjału, który ostatecznie nigdy nie dotarł do graczy. <laughs> Ja pierdolę, ale to trzeba być nasrane w kopule, żeby takie coś gadać. Ach, ręce opadają, słów mi brak. Naprawdę oni serio myśleli, że to, co oni tam wysrali przez te kilka dobrych lat, to będzie coś, co graczom się spodoba. Oczywiście nie mogło też zabraknąć całej tej gadki szmatki o tym, jak to internet jest zły, jak to gracze są źli, to wszystko ich wina, że ta gra się nie sprzedała. Ach. Ja osobiście podziwiam tych, którzy widząc to gówno stwierdzili, że hej, to jest nawet całkiem niezła gra, z przyjemnością wydam na nią swoje ciężko zarobione pieniądze. Jeszcze bardziej podziwiam ludzi, którzy nadal uważają, że to wcale taka zła gra nie była, ani trochę. Co ci ludzie mają w głowach, to ja nawet nie chcę wiedzieć. Naprawdę, uwierzcie mi, nie chcę wiedzieć, co tacy ludzie mają w głowach, bo bym się pewnie mocno przestraszył.
Są też głosy, że no, gdyby ta gra była free to play, to by tak złego odbioru nie było. Problem polega na tym, że nawet gdyby ta gra wyszła jako free to play, to i tak większego sukcesu by nie odniosła. Na rynku istnieją już gry free to play z tego też gatunku i robią wszystkie rzeczy lepiej niż właśnie Concord. W przypadku Concorda oczywiście chodziło o to, jak te postacie wyglądają tragicznie, ale chodziło też o to, że była to dosyć miałka, nijaka gra, no i też bardzo kiepski hero shooter. Hero shooter, w którym praktycznie każdy bohater zamiast jakoś ze sobą współgrać, współpracować, to była to grupa indywidualistów i niestety jako taki właśnie rdzenny, typowy hero shooter to się nie sprawdzało. No ale co ja tam wiem, co wy tam wiecie, przecież twórcy uważają, że to jest zajebista gierka, a my, gracze, ci toksyczni, wredni gracze, nie mamy bladego pojęcia i powinniśmy żałować, że nigdy do końca nie poznaliśmy tego też wybitnego dzieła. <laughs> Zwyczajnie, niezwyczajnie człowiekowi w takich momentach brakuje słów, a ręce mu opadają. Pytanie tylko, czy potężne Sony, które zaklepało ten wspaniały projekt, faktycznie wyciągnęło wnioski z tej porażki? No zobaczymy. Jak na razie tam jeszcze w planach mają pewną grę, która również stawia na sieciową rozgrywkę i na to, żeby być właśnie grą typu live service, ale o tym sobie jeszcze kiedyś pogadamy. Na tą chwilę to by było na tyle. Concord. Damn. No cóż, może jednak twórcy Concorda mają rację. <laughs> O, mordeczki wy moje kochane. Co jak co, ale Concorda to trzeba potężnie zakopać, spalić, przetopić i co tylko się da, żeby nigdy więcej takie coś nie wyszło na powierzchnię. Z mojej strony to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o słowach deweloperów potężnej gry o imieniu Concord, której niestety nie mieliśmy okazji bliżej poznać. Jeżeli wam się materiał spodobał, zostawcie kciuka w górę, jeżeli nie, zostawcie kciuka w dół. Pamiętajcie, aby też zostawić suba ze dzwoneczkiem. To tyle. Trzymajcie się. Peace out.